No dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Nasz kolejny dzień podczas naszych ferii we Włoszech. Wczoraj byliśmy na nartach. Niestety nic nie nagraliśmy. A to dlatego, że były straszne kolejki i do wyciągów, i do restauracji.
I na stoku też było.
Poczuliśmy się tak jak w Polsce niemalże. Dzisiaj odpoczywamy, śniadanko jemy i zaraz zmykamy pewnie na spacerek. Dzisiaj są walentynki, więc mam nadzieję, że mój mąż czymś mnie dzisiaj zaskoczy.
Tak.
Zobaczymy.
Teraz pójdę, uzbieram kwiaty polne.
Kończymy śniadanko, zbieramy się, no i ruszamy w plener.
Do zobaczenia.
Zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą.
Czy w lewo, czy w prawo.
W końcu nam się udało wybrać na spacer. Tu macie baseny. Słoneczko świeci, cieplutko. I maszerujemy. <laughs> Tam w oddali macie mostek i jest droga. Jak ktoś nie chce skorzystać z kibusa, to może tą drogą zjechać prosto pod wyciąg. Tak jest? Co chciałeś powiedzieć?
Chciałem powiedzieć, że wiele osób tutaj ma takie barki do picia na stojąco.
Oj tak, to jest taki barek, ale jeszcze z lodu są zrobione.
Myślę, że musimy zainwestować następnym razem. Albo go ulepić z lodu właśnie.
Tak.
I to nie pierwszy taki barek.
No i to widzicie, pan będzie
Do wyciągu dojedzie.
wejdzie na ścieżkę już sobie zjedzie prosto pod wyciąg.
200 metrów różnicy wysokości.
No ostatnio szliśmy w lewo, teraz idziemy w prawo. I tędy... Au! Wpadłam w dziurę.
No to trzeba uważać, bo tu pół metra śniegu jest.
Pokaż. No i to jest trasa, którą możecie z wyciągu zjechać prosto do kempingu. Chodź, chodź, Jędrzeju.
I dalej pojechać i też dojedziecie do kolejnego wyciągu, którym też wjedziecie tam. Proszę się przesiąść i jechać dalej. Skomplikowane.
A tak się z tej ścieżki prezentuje nasz kemping. No widok obłędny.
A my tak sobie idziemy, idziemy i zobaczcie, gdzie dotarliśmy. Ej, takie cudowne widoki. Na dole jakiś potoczek. Śnieg się błyszczy w słonku. Chłopcy próbują coś ze śniegu zbudować, ale ciężar ich przerasta. A Jędrzejek odpoczywa. Co tu się dzieje? A? Mhm.
Nie.
Jak dziecko, jak dziecko.
Ładnie?
Ładnie.
Tak czysto. Chciałem zauważyć, że ktoś na rowerze.
A ten pan to na czym <laughs> jedzie tam?
Na rowerze.
No nie.
Chyba sezon pomylił.
No nie, naprawdę?
No.
Wariat.
Jakiś górski rower.
Za nami nikogo nie ma. Przed nami również. Spokój, cisza. A ten śnieg to chyba, Szymon, sypki, co? Nie da się nic z tego zrobić.
Taki dziwny strasznie.
O, żadnych kuleczek.
Różne kryształki.
Nie ma frajdy, co? Nawet bałwana nie można zrobić, ulepić.
Patrz. Muszę.
No fajnie taki. Jak się lekko dotknie, to się wszystko załamuje.
To co?
Fajnie.
Idziemy dalej.
Mhm.
Jeszcze nam zostało pół kilometra.
No fajny w dotyku.
Chodźcie.
Ale cały czas pod górę.
No wiesz, jak to będzie fajnie później zjeżdżać tymi sankami.
To będzie zjeżdżał, to będzie zjeżdżał.
No i dotarliśmy do celu. Przed nami wyciąg. Kolejny zresztą, ale orczykowy. Nawet szybko śmiga. Szymuś, dawaj, dawaj. I podejdziemy sobie bliżej. Zobaczyć. Chciałbyś jakoś skomentować sytuację?
Doszliśmy na koniec świata.
To znaczy?
Skończył się południowy Tyrol, zaczęła się Wenecja.
Arrivederci.
A co to jest granica?
Regionu.
I trafiliśmy do baru, który znajduje się niedaleko stoku. On jest połączony z hotelem. Na górze jest hotel. Bardzo klimatyczny,
To taki przydrożny bar?
nieprzydrożny, ale takie sprawia wrażenie.
Nie no, hotel. Nie było miejsc na zewnątrz.
Nie było szkoda, bo bardzo ładna pogoda jest.
Jest już po 12.
Co?
Po 12 już jest. Możemy się piwa napić.
Szymon, a co ty masz w tej szklance? Halo, halo?
Kokę.
A, Coca-Cola, <laughs> już się bałam. Tu Marcin właśnie zjeżdża.
Strasznie długie włosy ma Marcin.
<laughs> Ale ma długie włosy, tak.
A tam jedzie drugi Marcin.
Nie no, super.
Oni mają zjazdowe deski.
No, naprawdę.
Ładnie krawędzi.
Pięknie. Ale trzeba <laughs> przyznać, że ten stok jest bardzo, bardzo pusty. A tutaj z boku biegnie nartostrada i można nią dojechać do naszego kempingu. A my już powoli wracamy do naszego kampera. Jędrek z Szymonem będą śmigać na sankach, a my będziemy z Marcinem próbować ich dogonić.
Tutaj.
A, to tylko autka!
Tak, pa!
A gdzie jest? Gdzie jest Jędrek? <laughs> Ale tam masz górkę, to raczej daleko nie.
Niedźwiedź go.
No to pojechał.
Przydałby się jakiś motorek. Ale czekajcie, za chwilę będzie cały czas z góry.
<laughs>
On będzie za 5 minut na kempingu, a my będziemy za godzinę.
Jędruś, jedziesz z nim? No to ja jadę.
Ja wolę chodzić.
To jedź, pokażesz, jaka to prędkość i adrenalina.
<laughs> Boję się, że to się skończy fatalnie.
A tu jest kawałek pochyło.
No jest, jest.
No.
Relacja na żywo z wyścigu saneczkowego. Jest prędkość, co?
Jest.
Popchnąć?
Tam jest górka.
Teraz trzeba wykonywać takie ruchy. Czekaj, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. A, koniec chyba. Ciekawe, gdzie oni są.
A, są.
Są?
Są.
Czekamy na nich?
Poczekamy.
Czy idziemy pchać? Prędko.
To pociągnąć was?
Tak.
Chyba popchać! Ja! Czekaj, będziemy mieli dwa konie pociągowe. Chcesz, Jędrek, jechać jeszcze? Chwilkę?
Nie.
A tam jest górka.
Damy radę.
Szymon, steruj. Steruję! Błagam.
Ojciec ma 40 lat.
Jest! No i popchnąć!
Zostali w tyle. Jest prędkość. Jest moc. Zobacz, jak szybko zostają w tyle. Walił. Gdzie my dojedziemy? O, i znowu górka. To przyprowadzi. Szymon, nie rusz. Tak niestabilnie. Jest to? I on za nim jak szalony. Jak hamujemy? Masz hamulce? Ale nie używaj. Tylko hamuje ten tylny koło. Czekaj. Teraz czekamy na nich. Konikiem. Ale jazda. A my tam szliśmy godzinę.
No.
<laughs> Żartuję.
Gary umyte.
Gary Washer.
Wracamy do kampera
Obiad.
i szykujemy obiad.
Co dziś będzie na obiad? To samo co ostatnio? Ja, wczoraj były klopsy w sosie pomidorowym z makaronem, a dzisiaj kurczak, tak? Na grillu.
Kurczak, mamy kiełbaski, białe kiełbaski. No chyba...
Boczek mamy.
Boczek?
Tak.
Aha, mamy, kupowałem. No to widzisz co.
Same zdrowe i dobre rzeczy. <laughs>
Ale pogoda.
Pogoda piękna. O, tutaj ktoś Teslą przyjechał z przyczepą. Troszkę mu zardzewiały te hamulce.
Hamulce.
Niektórzy, jak widać, opuścili kemping, przyjadą nowi na ich miejsce.
Fajne technologie. My tylko do soboty.
No trudno.
Dzisiaj środa.
Środa, czwartek, piątek, czyli zostały nam 3 dni, w sumie dwa.
Dwa całe.
Dwa całe.
Jutro idziemy na narty.
A w piątek może na basen z rana.
O, tak, tak. Na dłuższe posiedzenie na basenie.
Tak jest.
Bo wieczorem podobno są kolejki, a nam się nie chce tłoczyć, więc pójdziemy sobie w ciągu dnia. A potem jak będzie ładna pogoda, to poleżymy sobie na leżakach.
A teraz też możemy poleżeć, zobacz jak grzeje.
Wiem, tylko nas znowu umieścili tak, że góra nam zasłania słońce.
Mój mąż pozazdrościł i stwierdził, że też taki barek sobie jutro z śniegu zlepi.
Strzela.
Zobaczymy, jak mu pójdzie. Ale to, że tak można sobie wziąć tutaj?
No pewnie trzeba zostawić.
Jakieś pieniądze? O, widzicie. Tacy nasi sąsiedzi pomysłowi. A myśmy pozazdrościli naszym sąsiadom, znaczy ja i się zaopatrzyłam w sklepiku Aperol. Więc sobie dzisiaj wieczorkiem zamierzam stworzyć.
Oj, coś ci ciężko idzie.
Jestem przygotowana. Dlaczego ja w ogóle sobie polewam?
Bo są walentynki?
No są walentynki, wszystko w restauracjach u nas zajęte, w związku z powyższym musimy zostać w kamperze.
Ja z kolą? Kurczę.
Jest kolą. Dam ci na lodzie whisky, na lodzie.
Ten film będzie pod tytułem Jak pić alkohol.
No i szczęśliwych walentynek.
Ojoj!
Mua.
Miłości moje.
Nie ma jak Aperol we Włoszech. Do zobaczenia.